Time to die, Chris.
Czołem ludziska, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Livid, a ze mną jest dzisiaj...
Ozo, siemanko.
I gramy sobie znowu w Residenta. Dobra, ee... po kolei. Ja bym sobie jeszcze ulepszył pistolet, zanim wyruszymy.
O, dobrze, dobrze, dobrze. Już wiem, dlaczego wcześniej nie, nie widziałem kamizelki w trakcie misji.
Okej, siła ognia, dlaczego?
Bo jej nie miałem w ekwipunku.
Ją się wkłada do ekwipunku? Żartujesz.
Oj.
Faktycznie. Faktycznie. A to nie wiem, czy warto ją wkładać, ale dobra, weźmy sobie, przetestujemy, nie?
No jasne, ja biorę.
Tylko że zabiera, zabiera miejsce w ekwipunku, co nie wiem, czy mi się podoba, ale okej.
Ja pakuję... Jakby co, to ja teraz będę maksował M P pięć maksymalnie.
Trzeba, trzeba przetestować. Dobra, co ja sobie jeszcze mogę powiększyć?
Przebijalność sobie wziąłem.
Ładowanie? Czy magazynek? Może ładowanie tym razem? Mogę jedno i drugie zresztą wziąć. Jeszcze może shotguna dam radę nieco ulepszyć.
Wiesz co, nie będę brał karabinu snajperskiego. Zostawię go.
No, to nie bierz, jeśli nie chcesz. Ja biorę pistolet i ten... A z samym, samym M P pięć idziesz, tak?
Ja M P pięć. Tak, tak. No i spraya jednego.
Okej. Dobra, no to zaczynamy.
Żadnych tych zielonych ziółek, żadnych nie biorę, bo po co?
Ja szpreja też sobie wziąłem jednego. Ja, ja sobie biorę jakby co shotguna, bo, bo jest jednak jest jednak dużo mocniejszy od pistoletu.
No ty wiesz, ty masz... Ty masz kontaktową, taką i zasięgową. Ja mam takie coś pomiędzy.
Dawaj, ready.
Jest.
Miałem cały czas pa- partner nie jest gotowy.
Wkurza mi to potwierdzanie co ciągłe tego wszystkiego. I zapominam, jak nie gram ciągle.
Hmm. A tutaj teraz patrzę, fajne się te wyświetlają informacje a propos Residenta. O, a propos fabuły.
O.
Gdy się gra wczytuje. Rany, ale mnie plecy bolą.
A ja nie będę mówił, co mnie boli.
<laughs> Ja byłem sobie.
U mnie wszystko boli.
Byłem wczoraj w Bieszczadach. Znaczy nawet nie w Bieszczadach, tylko w Strzyżowie.
Yes, but there will be other opportunities. Sheva to headquarters.
I chyba trochę nad, nadwyrężyłem sobie plecy.
There's a high probability that Irving is on his way to an oil field in the marshlands. We're rejoining Delta Team and heading there now.
A ja na szybko przygłoszę trochę T S O.
Understood.
They don't let up, do they?
Znowu moto-zombie.
O kurde.
Wow, jakie mam działo, ty też?
Dobra.
Ty masz minigana!
No.
<laughs> Ja mam C K M. Łapmy się. Dobra. Myślałem, że wypadnę przez chwilę, nie? Ale zdążyłem się złapać. Teraz przynajmniej nie trzeba ammo oszczędzać, co?
No nie. To jest dobre.
O, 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 całkiem ich tu sporo.
To tak, ty bierz prawą stronę, ja lewą.
Okej. Tylko że z prawej nic nie jedzie. Ci pomogę z lewą. Uszkodzili nam trochę pojazd. Ale jeszcze jest okej. Łap się. Ciekawe, jakbyśmy się nie złapali, to pewnie wyleciałby któryś, nie?
Ja się nie złapałem. Klikałem przez przypadek V.
Aha, okej, to dziwne. To może wystarczy jeden z nas się złapie. Ja miałem brać prawą. Aha. O, teraz z prawej ich sporo było.
Ja przegrzałem giwerę.
<laughs> Ile tych, tych motorów?
Bo moja jest gorsza, bo musi trochę się pokręcić, zanim zacznie działać.
No ale za to siłę ognia ma większą. Oj, podpalili mnie. Łap się, łap się. Pięknie.
Ty chyba masz większy ten zasięg na boki tej giwery, tak mi się wydaje. Bo ty masz ją na...
No możliwe, bo mam wyżej zamieszczoną w ogóle tą broń.
Yy, na dach.
Całkiem możliwe, że tak jest. No i znowu mnie podpalili, no.
Nie też.
No to Ozo, dzisiaj same heady po tym, po odwiedzinach na strzelnicę.
No zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję.
<laughs>
No to koła im przebijać tym furgonom, pamiętaj.
Furgonom koła, okej. Nie strzelałem w sumie w ogóle w koła. Raczej w kierowcę próbowałem. Wow!
Było to.
Chyba zasadzka albo barykada raczej.
Kierowca tego nie widział tak szybko? Zostało długo pewnie.
No to zatrzymał tak, żebyśmy mieli łatwy cel. <laughs> Okej, chyba mamy przejście. Pojazd jest mocno już uszkodzony, trzeba uważać.
Zobacz, postaram się. Dopuścić ich za blisko.
Chyba noc zapada, no nie? Tak to wygląda przynajmniej.
No.
Wow, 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 wow. Dobra, w opony. One są uzbrojone te opony. W sensie taką blachę mają.
Znaczy to przednie.
A, okej. No to w przednie strzeliłem chyba. Dobra, chyba na końcówce życia, ale się udało.
Chyba się udało. No. Hammer to hammer.
Serio, dalej mnie śmieszą te motozombie. Ty, ale tak patrząc na ten filmik, to ten twój minigun wcale nie strzelał dużo szybciej od tego mojego.
No.
C K M-u.
No. O, to będzie ciekawe.
I sorki za to. Mi się wydawało, czy to auto podskoczyło?
No.
Tak samo z siebie. <laughs>
No to nie jest zbyt lekki ten furgon.
Ale tam nie było żadnej wyskoczni, a ono się tak uniosło do góry, nie?
O, nie spojrzałem.
To było śmieszne. Nie było rampy, o, może tak.
O, to już lepiej brzmi. A sam wyleciał w górę.
No właśnie. O, czy to jest oddział Delta?
What could have done?
Chyba już nie Delta, Delta zginął wcześniej chyba, to była Alfa chyba. Co nie?
Alfa zginął w tych podziemiach.
Alfa. Odwrotnie. Teraz kiedy zginie kierowca?
No nieważne, w, ka w każdym bądź razie żołnierze.
Czyli dwa pistolety ma? Na klacie i w ręce?
Teraz jest, teraz jest nas trójka przynajmniej.
Zobaczymy na jak długo.
No dokładnie.
To jeszcze jest do końca filmiku.
Wiesz, gdybym był w takiej sytuacji jak oni, to bym się postarał nawet o więcej niż dwa pistolety.
O.
O, i, i już nas chyba jest z powrotem dwójka.
Dziękuję. Czarny troll. Bardzo ciekawy.
Jeny. Ten to jest ogromny.
Podobny albo do tego trolla z Wiedźmina, albo do tych takich śmiesznych z Hobbita, co ich, co się zamienili w kamień.
No, bardziej mi to przypomina Tolkienowego.
Ale czarny pasuje do gry. <laughs>
W, w Wiedźminie trolle nie są chyba aż tak duże. Przynajmniej nie te skalne, bo te normalne to może i są.
Okej, czyli wracamy do furgonu, do auta.
No, my mamy Tower Defense.
<laughs> Lubię tą twoją Shivę. Tu są jakieś beczki jeszcze.
Mało tu mu robi trochę.
Okej, trzeba uważać, żeby broni nie przegrzać. Strzeliłem wcześniej beczkę, nie wiem, czy dobrze zrobiłem. O! Chyba w to teraz mamy strzelać.
No, tak mi się wydaje też.
Uważaj, bo tutaj jeszcze strzelają do nas.
A D, A D coś było.
Tak, tak, uderzał tak w ziemię i wtedy trzeba było chyba wciskać. Nieźle. To go chyba, to go chyba zabolało.
Początek dobry, zobaczymy co dalej. Ale on jest dziwny.
Wyszło mu z głowy takie coś jak niektórym zombiakom, nie? Te takie węże.
Bo z pleców nawet, wiesz? Kaczycha.
O, tamten wychodziło z głowy w sumie. Taką ma sukienkę z martwych żołnierzy, nie?
No.
Wow. Też miałeś teraz A D A D, żeby kucnąć?
Tak, tak, tak.
Okej. Kolejne. Znowu zombiaki do nas strzelają. Dobra, chyba je zabiłem. Dobra, jeden, jeden ten, ten robal zabity.
Wiem, strzelałem. Drugi.
Kolejny, nie, drugi jeszcze żyje.
O kurde, przegrzałem się.
O, to źle.
Dobra, już jedziemy dalej.
Nieźle. Zabiję zombiaki, strzelaj do niego dalej. Złapałem. Został jeden. Nieźle.
Nie rozumiem znaczenia tych robaków.
<laughs> Nieważne, to, to jest japońska gra, Ozo.
Naprawdę nie rozumiem.
Nie doszukujmy się tutaj logiki.
Wiem, wiem.
Dobra, nie było tak źle.
No nie, no ale nawet zbyt łatwo.
Jakoś poszło. Straciliśmy auto.
Stracił robala, to powinien przeżyć i być zadowolony. Ale to szczegół.
<laughs>
Where are you, Josh?
A, tamtego mudzinka zgubiła.
Sheva, you don't have to do this. You can stay back out.
W początku.
What about you?
I've got a personal stake in this.
A personal stake? Chris, look around. We should both get the hell out of here.
I'm not here just for the mission.
What are you talking about?
A while back, I received some intel that my old partner was still alive. At first, I didn't know what to think. But when I saw the data file from Delta Team, I knew for sure. Jill is still alive.
A to ciekawe.
That woman in the data file.
Hmm.
Are you even sure it's the same person?
Więc Chris ma osobiste pobudki.
We were partners. I'm sure.
No to dobra, to ja kończę.
Żeby tu być.
Muszę lecieć za nim.
Wait!
<laughs> No nie musisz.
Było miło.
Ale i tak pójdziesz, no.
Wait! You're not going alone!
Gra cię do tego zmusi. Widzisz?
Chris, wait!
Głupia dupa.
I don't have much time.
<laughs>
I have to find her.
Żebym odszedł. Nie
I'm going with
E, tam, Sheva jest dobrą osobą po prostu.
moja sprawa.
These are my people that are dying here.
Za nikim bym do piekła nie lasł, ale to z czego?
You sure about this? A second ago, you were ready to cut and run.
I can't just turn my back and walk away.
A ona coś czuje, że idzie tam.
There are no more orders from here on in.
I to z własnej woli.
It's just us.
We are partners. To the end. Now let's get moving.
Copy that.
Czyli nie mam wyjścia, dobra. Poduszkowiec tutaj?
No i jedziemy na te pola naftowe, nie?
A.
Czyli jakieś bagna pewnie, czy coś.
Już.
Dobra, a więc to był taki odcinek inny niż zwykle.
Naprawdę szybki.
No, postrzelaliśmy sobie trochę do... <laughs> do wrogów z Jeepa. O, akta Majin można obejrzeć w bibliotece. Magini. Coś sobie odblokowaliśmy. Miałem lepszą celność od ciebie o sześć przecinek jeden procent, a nie byłem na strzelnicy.
Oj, oj, oj. No i co, ja nie strzelałem z Gatlinga.
No...
Nie stać by mnie było.
<laughs> trochę, trochę byś się wykosztował.
Wyprułbym w minutę z parę tysięcy, ale to z czego?
No może i tak. Dobra, e, dzięki, że wpadliście. Jeśli wam się podobało, to oczywiście wiecie co robić. E, zasubskrybujcie też kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco. I co, żegnamy się już, Ozo, nie?
No tak. No to cześć.
Także trzymajcie się. Ja pierwszy. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Cześć.
<laughs>